Na sprzedaż komfortowy i funkcjonalny dom wolnostojący w Zblewie, zbudowany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gotowy do zamieszkania. Tak oto prezentuje się wnętrze. Wchodzimy do jasnego salonu z częścią jadalnianą. Dom zaprojektowano z myślą o wygodzie codziennego życia. Stylowa kuchnia z dużym oknem. Wyposażona jest w piekarnik, zmywarkę, lodówkę i wszystko, co potrzeba. Stałe elementy umeblowania pozostają w cenie. W całym domu mamy ogrzewanie podłogowe, na wyposażeniu piec gazowy dwufunkcyjny. Zimowe rachunki nie przekraczają pięciuset złotych. W dalszej części mamy trzy ustawne sypialnie i dwie łazienki. Ponadto w korytarzu mamy możliwość wejścia na poddasze. Dom ma dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni. Położony jest przy kameralnej ulicy, czyli zapewnia prywatność i ciszę. Tak prezentuje się główna sypialnia, a tak przestronny taras, który stanowi idealne miejsce do relaksu i spędzenia czasu z rodziną i przyjaciółmi. Działka ma ponad pięćset metrów kwadratowych powierzchni. Ogród jest zadbany z równo przystrzyżonym trawnikiem. Praktyczny domek narzędziowy i podjazd na dwa auta to kolejne atuty tej nieruchomości. Zapraszam na prezentację.